Taniec pijanej baletnicy, o co chodzi? Otóż ja interpretuję ten taniec do zachowania niektórych polityków, a głębszą analizę przedstawiam poniżej. To bardzo ciekawa interpretacja. Można spojrzeć na taniec pijanej baletnicy jako metaforę nie tylko dla osób pod wpływem alkoholu, ale również dla działań niektórych polityków. Analogia do polityków. Twoje porównanie ma sens. Polityk, który działa niekompetentnie lub podejmuje złe decyzje, można porównać do pijanej baletnicy, podobnie jak tancerka, która traci równowagę. Polityk może tracić kontrolę nad sytuacją i podejmować chaotyczne, nieprzemyślane działania. Kiedy taki polityk jest krytykowany lub informowany o swoich błędach, jego reakcja może przypominać taniec paniki. Zamiast przyznać się do błędu i podjąć działania naprawcze, polityk może zacząć działać chaotycznie, próbując za wszelką cenę uniknąć odpowiedzialności. Przykłady. Można znaleźć wiele przykładów takich zachowań w polityce. Polityk, który ignoruje problemy społeczne, a następnie, pod wpływem krytyki, podejmuje nagłe i nieskuteczne działania, przypomina tańczącą w panice baletnicę. Podobnie polityk, który zmienia swoje stanowisko w zależności od sytuacji, może być postrzegany jako osoba, która tańczy. Jakiej zagrają. Podsumowanie. Taniec pijanej baletnicy jako metafora w polityce może odnosić się do niekompetencji, braku odpowiedzialności i chaotycznych działań. To ważne, aby wyborcy byli świadomi takich zachowań i potrafili rozpoznać taniec paniki u polityków. Dodatkowe przemyślenia. Warto również zastanowić się, czy taniec pijanej baletnicy nie jest również odzwierciedleniem stanu społeczeństwa, czy wyborcy, pod wpływem emocji i manipulacji, nie podejmują decyzji, które można porównać do tańca pijanej baletnicy. To ważne pytanie, które warto sobie zadać, aby lepiej zrozumieć mechanizmy rządzące polityką. W nawiasie pijanej oślicy też pasuje.